Cześć. Dzisiaj ostatni e, właściwie odcinek naszej serii. E, ostatni w tym otoczeniu i ostatni z budowy. Jak dobrze widzicie, Maciek w nieco innym anturażu niż zawsze, bez białej koszuli, bez białych rękawiczek.
Już gotowy do działania, także
Dokładnie. E, no bo tak, jak dobrze zobaczycie, samochód jest już prawie ukończony, brakuje nam ostatnich elementów wyklejenia. Poprawione zostały chyba bolączki, których nie udało się załatwić ostatnio, prawda? Bo tam skrzynia.
problem był ze skrzynią biegów, gdzieś tam nie do końca zapięło się zabezpieczenie, więc wypadał nam pierwszy bieg, ale rozwiązaliśmy to tak bardzo bezinwazyjnie, nie musieliśmy demontować skrzyni biegów, e, więc tutaj jest super. Gdzieś po hamowni zauważyliśmy drobny wyciek oleju spod e, czujnika temperatury, to też już usunęliśmy, więc myślę, że na Silesii nic nas nie zaskoczy.
Yy, mamy też kompletny sam środek. Gdybyś mógł, Kajetan, podejść. Yy, no, co prawda widzieliśmy już go nieco wcześniej, yy, natomiast no, teraz on już wygląda tak, jak powinien wyglądać, prawda? Mamy pasy.
Mamy fotele, mamy pasy. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach kompletny, bo wysłaliśmy jeszcze jeden element taki maskujący, zmniejszyliśmy tutaj sobie otwór w okolicach lewarka zmiany biegów. Z tego co wiem, dzisiaj będzie gotowy już z flokowania, więc dzisiaj go ktoś tam w Długołęce odbierze i na tarmaka będzie mieć już zamontowany, także będzie w stu procentach wszystko sfinalizowane, jeżeli chodzi o wnętrze.
Super. Co prawda dzisiaj mamy piątek. My widzimy się z wami na torze już w niedzielę. Jutro sobota, ostatnie przygotowania, ale magia telewizji sprawi, że wskakujemy w niedzielę i widzimy się na torze. Niedziela, tor Silesia Ring. E, wszystko miało pójść pięknie, ale nie poszło. Walczymy z tym, że samochód jest e, nieco za głośny. Chłopaki teraz montują do tyłu.
No, montujemy zaciszkę, także po prostu wyszło tyle, ile ma wyjść na tej próbie głośności. Mamy też parę problemów technicznych odnośnie temperatury oleju i temperatury płynu chłodzącego, ale to jest kwestia przekalibrowania ustawień w komputerze, bo rzeczywiście jak mierzyliśmy pirometrem, to mieścimy się w normie, więc kalibrujemy tak, żeby nam nie ograniczało mocy i jeździmy dalej.
I tak, i trzymamy kciuki, e, żebyście mogli zobaczyć przede wszystkim przebitki z tego, co się dzieje już na samym torze. Miejmy nadzieję, że do zobaczenia.
Stan na siedemnastą piętnaście, osiągnęliśmy sto decybeli, więc jesteśmy dopuszczeni. Chłopaki zmieniają koła i za chwilę mamy finalny przejazd.
E, no i korzystając z okazji, znamy też odpowiedzi na wszystkie pytania konkursowe, bo zmierzyliśmy przyspieszenie od zera do setki i wynosi ono pięć jeden bodajże, chyba najlepszy czas, nie?
No pięć siedemnaście chyba dokładnie, tak?
E, tak, zmierzyliśmy też, e, zważyliśmy samochód e, i samochód waży tysiąc dwadzieścia, tona dwadzieścia.
Równo to na dwadzieścia.
E, najlepszy czas okrążenia, który mieliśmy, dwa zero cztery dzisiaj.
Czy dwa zero trzy chyba. dwa zero trzy? dwa zero trzy.
dwa zero trzy siedem. No i moc znamy już z ostatniego odcinka, czyli dwieście pięćdziesiąt pięć koni.
Myślę, że jak kiedyś się wybierzemy na Silesię, to ten czas okrążenia na pewno jest do poprawienia, bo tutaj wiele było takich aspektów technicznych, które nas e, też może powstrzymywały od takiej jazdy na sto procent, bo cały czas gdzieś tam pojawiały mi się alerty temperaturowe, więc nie chciałem, wiesz, no, prawdopodobnie to jest tylko teoretycznie przekroczona temperatura, no ale gdzieś tam z tyłu głowy to było i nie chciałem usmażyć, usmażyć po prostu motoru przed, przed tymi prawdziwymi, właściwymi zawodami, na które się szykujemy, nie?
Mhm. Jest. No tak, ale biorąc pod uwagę to, że dzisiaj traktowaliśmy ten dzień treningowo, możemy uznać go za w miarę udany, prawda?
Tak, super, ja jestem bardzo zadowolony, więc auto jeździ bardzo fajnie. Parę rzeczy jeszcze musimy tam poprawić, takich, które gdzieś tam wyszły, super, że wyszły dzisiaj, po to tutaj jesteśmy, żeby coś ewentualnie wyłapać.
Mhm.
Mamy jeszcze tydzień czasu na wszelkie korekty, tak żeby samochód po prostu dojechał do mety za tydzień. A z tego co wiemy, to ten pierwszy tarmak jest bardzo trudny, bardzo wymagający. Eee, więc fajnie, żebyśmy się skupili na tym, żeby po prostu jechać i nie popełnić błędu, niż na tym, żeby walczyć samochodem, nie?
Jasne. Na dzisiaj kończymy, za nami mega długi dzień. Śledźcie nas na pewno w kolejnym tygodniu, no bo szykuje nam się pierwszy start. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.